Cześć, tu Agata. Zapraszam dzisiaj na recenzję kart obrazkowych od Kapitana Nauki. Subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. No i zapraszam na mojego Instagrama, bo tam recenzuję jeszcze więcej nowości dla dzieci. Karty obrazkowe są świetne przy wczesnym etapie nauki czytania globalnego. Jeden taki pakiet kosztuje około dwadzieścia złotych, natomiast możecie je kupić bardzo często w cenie promocyjnej. Każdy zestaw jest w takim solidnym i uroczym małym pudełeczku, który się mieści na dłoni, więc nie będzie zajmował wiele miejsca na waszych półkach. Do tego ma taki elegancki biały sznureczek. W lesie i w morzu to karty przeznaczone dla dzieci powyżej roku. W takim zestawie znajdują się karty obrazkowe i taki mini poradnik, a na drugiej stronie jest książeczka z łamigłówkami, ale zaraz Wam wszystko pokażę. Z jednej strony mamy obrazek, a z drugiej mamy napis, nazewnictwo. I te karty są bardzo twarde i solidne, do tego są matowe, więc nawet jak położycie na podłogę, to nie będzie się odbijać światło i dziecko będzie widziało obrazek pod każdym kątem. Zabawa z kartami poszerzy wiedzę dzieci i pobudzi ciekawość i zachęci do poznawania przyrody. Pomimo tego, że na opakowaniu jest, że dla dzieci powyżej roku, to sądzę, że dla przedszkolaków to też jest genialny produkt. Karty oczywiście też poszerzają zasób słownictwa dzieci. Tutaj mamy siedemnaście kart. Napisy są czytelne, odpowiedniej wielkości. Ten cały plik jest na sznureczku, który oczywiście możemy rozwiązać i te wszystkie karty sobie rozłożyć na podłodze. Tutaj mamy poradnik dla rodziców, więc macie propozycje zabaw. To jest pomocne w momencie, gdy nie jesteście pedagogami, nauczycielami. O, także macie naprawdę podane na tacy pomysły na zabawy. A z drugiej strony mamy łamigłówkę dla dzieci. To już dla nieco większych przedszkolaków. Zanim otworzyłam w ogóle te wszystkie opakowania, to najbardziej właśnie mi się spodobały w morzu. Także przechodzimy teraz do tych. Tutaj również mamy siedemnaście kart obrazkowych.
Oczywiście karty obrazkowe to też świetny trening umysłu, który ćwiczy pamięć, spostrzegawczość i koncentrację. Na, na kartach mamy barwne obrazki, ilustracje. Ja uwielbiam ilustracje dla dzieci. Naprawdę są urocze, bajkowe. Możemy pokazać dzieciom podwodny świat. A oczywiście w tym zestawie też mamy skarbnicę wiedzy i pomysłów na zabawę z dziećmi. Więc naprawdę nie tylko dla tych rocznych czy dwulatków, ale i dla przedszkolaków również. Chociażby też, że mamy tutaj łamigłówki. No i przechodzimy już do ostatniej, do ostatniego pudełeczka, czyli emocje. Ja ogólnie nie przepadam zbytnio za zdjęciami, wolę ilustracje dziecięce i właśnie ten pakiet spodobał mi się najmniej. Natomiast po otwarciu mojej córce najbardziej się właśnie spodobały te karty z emocjami i jak otworzyłam, to mi też spodobały się bardzo i są naprawdę rewelacyjne. A dlaczego? Zobaczcie. Oczywiście mamy zdjęcia. Zdjęcia doskonale przedstawiają daną emocję. I tutaj mamy ból i na odwrocie mamy ała. Doskonale są przedstawione te emocje. Dzięki takiemu pakietowi dzieci mają okazję poznać i nauczyć się rozpoznawać w otoczeniu wiele rodzajów emocji. A wszystko to w naturalny sposób podczas zabawy. No i możemy zadbać oczywiście o rozwój emocjonalno-społeczny dziecka. O, super chlip, spokój, strach, a super. Dzieci e, uczą się też rozpoznawać określone sytuacje, które powodują właśnie wywoływanie różnych rodzajów emocji. I potem na przykład takiemu dwulatkowi jest dużo łatwiej wyrazić emocje i nazywać w odpowiedni sposób. Także naprawdę doskonałe. I sądzę, że to jest świetna pomoc przy buncie dwulatka na przykład. Sądzę, że każdy rodzic dwuletniego malucha powinien mieć te karty. No i tutaj natomiast mamy już nieco grubszy poradnik właśnie z pomysłami i inspiracjami dla rodziców na gry i zabawy właśnie z tymi kartami. No i tu już mamy dużo więcej tego. Te karty też zostały stworzone i zaprojektowane przez psychologów dziecięcych.
Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się spodobała. Dajcie znać w komentarzach, czy macie karty obrazkowe, czy praktykujecie zabawy właśnie z taką pomocą, czy jednak wolicie książeczki. Zapraszam też na Instagrama. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!